Cześć, witam na kanale Warsztat R P G. Ja nazywam się Michał i dzisiaj porozmawiamy, jak stworzyć w systemie Fabula Ultima postać inspirowaną Zoro z One Piece. Zaczynamy.
Warsztat R P G.
Jak już może pamiętacie z Afterparty, e, Amnezja testowała nasz pierwszy build Zoro. E, może najpierw kilka słów o samej postaci. Zoro jest łowcą nagród, także członkiem załogi Słomkowego Kapelusza. Jego celem jest zostać najlepszym szermierzem i dąży do tego za wszelką cenę, nieraz stawiając na szali własne życie. Poświęcił wiele lat na trening władania kataną. Zaczął od szermierki dwoma ostrzami, a naj-, następnie rozwinął swój własny styl, e, władania trzema ostrzami Santoryu. Regularny trening sprawił, że jest zręczny oraz silny. E, z drugiej strony na ogół jest ponury i cichy. E, na uwagę zasługują jego opanowanie i umiejętność obserwacji otoczenia. Z drugiej strony, gdy ktoś nastaje na przyjaciół bądź słabszych, nie waha się ani chwili, by stanąć do walki. Głównym pomysłem tożsamości będzie szermierz oraz łowca nagród. Przydomek, który mógłby opisywać Zoro, to utalentowany. E, ze szczegółów nie widzę nic, co pasowałoby, więc stworzymy coś nowego, dążące do bycia najlepszym. Z motywem będzie bardzo prosto. Chcę dążyć do bycia najlepszym, więc możemy wybrać ambicje. Kolejny punkt to pochodzenie. Jeśli gramy w świecie One Piece, to wybieramy wioskę Shinotsuki. Z kolei jeśli gramy w innym świecie, wybieramy miejsce, w którym będzie mógł się szkolić. I wiecie, jakieś totalne zadupie, byle byłoby dojo. Przyszedł czas na wybór klas. Możemy wybrać dwie lub trzy na początek. Aby stworzyć Zoro, jest kilka opcji i spojrzał przy, spojrzałbym przy tym tworzeniu na to, co stworzą inni gracze, ale na start zacznę od najprostszej. E, Będziemy, na, będziemy bazować na połączeniu Furii i Mistrza Broni. W praktyce możemy władować trzy punkty w Mistrzostwo Broni Białej z Mistrza Broni, co podniesie nam rzuty na precyzję w walce o trzy oraz adrenalinę z Furii na drugi poziom, co sprawi, że wchodząc w kryzys, czyli kiedy Zoro straci połowę życia, zwiększy zadawane obrażenia o cztery. Jeśli chcemy od początku ogarniać więcej mechanik, możemy zdecydować się na inne umiejętności. Co ciekawe, w przypadku Mistrza Broni wszystko brzmi adekwatnie do postaci Zoro. Gnatołamacz pozwala osłabiać przeciwnika, nawałnica ostrzy udostępnia wieloatak, oko za oko daje szansę na kontrę, a wyrwa daje możliwość darmowego ataku. Natomiast przy Furii zwróciłbym uwagę na nieposkromionego ducha, dzięki czemu, e, punktami fabuli mógłbym regenerować postać oraz prowokację, by zwracać uwagę przeciwnika, aby nie atakował innych członków drużyny. Kolejnym punktem jest wyznaczanie bazowych rodzajów kości.
I tu pojawiły się schody. Najbardziej pasuje człowiek renesansu, ze wszystkimi cechami na K osiem, co też testowaliśmy w praktyce, bo Zoro jest silny, włada kataną, do czego potrzebuje zręczności i wejrzenia, a także jest zdeterminowany w swoim celu, więc ciężko obniżyć mu siłę woli. Z drugiej strony to byłoby pierwsze, co rozważyłbym do zmniejszenia, ale korzystając z wiedzy anime i problemów Zoro z orientacją w terenie, czego nie widać w serialu Netflixa, wypadałoby obniżyć właśnie wejrzenie, co odbije się na walce kataną. Wtedy możemy skorzystać z faktu, że ekwipunek jest bardzo plastyczny i dać mu mechanicznie miecz, ale fabularnie będzie to katana. Jednak zadawałby wtedy o wiele mniejsze obrażenia niż przy użyciu katany. A więc albo mamy większe szanse na trafienie, albo większe obrażenia. Co wy byście wybrali w takiej sytuacji? Ja decyduję się na człowieka renesansu. Przechodzimy do ekwipunku. Na początek mamy pięćset zenitów, możemy więc wydać czterysta na dwie katany oraz sto na jedwabną koszulę, którą potraktujemy jako kimono. Trzeci miecz, który Zoro wykorzystuje w swoim stylu, Santoryu, spokojnie można by umieścić jako element fabularny do zdobycia w trakcie przygody jako akcesorium. No i w ten, w ten sposób wykorzystać to miejsce na akcesorium na to, żeby umieścić ten trzeci miecz w ekwipunku. Teraz finalnie obliczamy punkty życia, punkty mocy, które wpisujemy w odpowiednie rubryki oraz pancerz, magiczny pancerz, inicjatywę i punkty ekwipunku. No i w sumie Zoro jest gotowy. Na dzisiaj to już wszystko. Napiszcie, jak wy rozwiązalibyście pomysł ze stworzeniem Zoro. Może macie jakieś inne pomysły, co można by zrobić inaczej, ciekawiej. Może macie pomysł jakiejś innej ciekawej postaci, którą można by przygotować i stworzyć? Napiszcie w komentarzach, zobaczymy, co da się zrobić. A na dzisiaj to już wszystko, więc życzę miłego dnia i do zobaczenia. Cześć!